Oto nowy Phoenix Pet w Grow a Garden i jest na niego tylko jeden procent szans nowego Enchanted Chesta. Dlatego w dzisiejszym odcinku będę się wymieniał oto tym petem przez następne dwadzieścia cztery godziny, tylko po to, żeby sprawdzić, ile jest on warty. Także zaczynamy, widzowie, i jest nowy Fairy Update część druga, w którym właśnie został dodany ten pet i jest na niego jeden procent szans tutaj. I widzowie, możecie zobaczyć, w ekwipunku mam dwie sztuki przygotowane na ten odcinek. Zobaczcie, w taki sposób prezentuje się ten pet, jest on bardzo ładny. Naprawdę szczerze wam powiem, że twórcy tej gry, no powiem wam szczerze, że się postarali z tym petem. I zobaczcie, tutaj mamy drugiego właśnie takiego Feniksa. Jak sobie pójdziemy do ogrodu i sobie zobaczymy, co ten pecik robi, to pety, które wyjmujecie z Pet Mutation Machine'a, czyli właśnie od tego, jak wyjmiecie tego peta, to od razu możecie dostać na nim pięć age'a, czy coś takiego. Od jeden do pięciu age'a bonusa dostajecie oraz co sześć minut i czterdzieści sekund robi mutację Flaming. Właśnie w taki sposób działa ten pecik. Możecie sobie zauważyć jeszcze, gdzie on tutaj jest. O, zobaczcie, właśnie tutaj jest ten pet. I właśnie dzisiaj naszym jest zadaniem wymieniać go przez dwadzieścia cztery godziny, żeby zobaczyć, ile w ogóle ten pet jest warty. Dlatego zanim wbiję na publiczny serwer, to zostawcie teraz subskrypcję oraz łapeczkę w górę, jak jesteście nowi, a ja wbijam na publiczny serwer. Okej, widzowie, znalazłem jakiś publiczny serwer, zobaczcie, tutaj są jacyś ludzie i mamy tutaj oczywiście tego Feniksa. I oczywiście tego z ogrodu Feniksa sobie też zabierzemy, jakby mamy dwa na wszelki wypadek. Zobaczcie, tutaj stoi jakiś Toby M B, więc może wyślemy mu trading ticketem trade'a po prostu. Okej, dobra, to będzie nasz pierwszy trade, zobaczymy, czy nam gościu zaoferuje coś za tego Feniksa. Wydaje mi się, że dużo osób go jeszcze nie ma, tego Feniksa. Dobra, ma on na imię Kira i waży on jeden przecinek osiem jeden kilograma. Zobaczymy, czy coś zaoferuje. Okej, <laughs> co? Gościu nam zaoferował jeden przecinek osiem miliona kasy. Dobra, wiecie co, ja to szybko chyba skanceluję. To nie ma sensu ten trade. No ale jak już jesteśmy na tym publicznym serwerze, to znajdźmy tutaj kolejnego gościa, z którym byśmy mogli się wymienić. Okej, tu jest gościu, tu jest gościu, dobra, to wysyłamy trading ticketa szybko. Okej, tu jest jakiś gościu, czekajcie, Tobi Mobi i tutaj ten Riptoa, to wyślemy temu trade'a. Dobra, wysłaliśmy mu trade'a, idziemy dać tego Feniksa. Uwaga, dobra, daliśmy Feniksa. Nie ma to znaczenia w sumie jakiego, oba byśmy fajnie jakbyśmy wytradowali i w ogóle widzę, zaraz wam coś powiem. Naszym celem jest zdobyć, widzowie, co najmniej Rakuna, dokładnie, albo najlepiej Kitsune. Zobaczymy, czy to się uda z tych dwóch Feniksów lub jednego zdobyć Rakuna albo Kitsune, ponieważ no ten pet jest na niego tylko jeden procent szans i będzie łatwy do zdobycia, bo te chesty też się łatwo zdobywa, więc ten pet nie będzie jakoś rzadki, więc wydaje mi się, że każdy nawet z was sobie go zdobędzie. Dobra, gościu do nas podchodzi, to wyślemy mu trading ticketa, dawajcie, wysyłamy mu trade'a, zobaczymy jego ofertę. Nie mam pojęcia, ile ten pet jest warty, bo on jest dosłownie nowy, ale na pewno jego cena będzie spadała, ale zobaczymy, co, co nam tutaj zaoferuje. Dawaj trade'a, dawaj tutaj ofertę, ziomek. Osher Ben dwanaście. I gościu nam zaoferował dziewięćdziesiąt bilionów. Eee, no powiem wam tak, widzowie, dziewięćdziesiąt bilionów to jest no mało. To ja mu napiszę offer pets na czacie, tutaj napisałem, możecie zobaczyć. I teraz zaoferował osiemset jedenaście trylionów, widzowie. No wydaje mi się, że to i tak jest mało, widzowie, bo kasa jest aktualnie szekle są no niezbyt dużo warte w Grow a Garden. Ja chcę, widzowie, pety, ja się wymieniam tylko za pety. Zobaczcie, tutaj gościu nam daje jakiegoś dużego peta, co to jest za pet? Czekajcie, wymieńmy się z nim, ty, czekajcie. Co to za o, gigantyczny pet, dawaj trade'a z nim. Dawaj, dawaj omlet, dobra, wymieniamy się z Co to za pet był w ogóle? To był jakiś pies? Jacka Paul, dwadzieścia jeden kilo, Giant Bean. A, bo to jest mutacja Giant Bean. Ale zobaczcie, widzę, gościu akceptuje. Nie, no niestety widzę, to się raczej nam nie opłaca. Ale gościu tutaj Red Foxa ma. Okej, one second. Dobra, <laughs> i z powrotem wysyła mi trade'a, dawaj trade'a, dobra. I teraz widzowie idziemy tego Feniksa mu tutaj da, znowu zaoferować. No i teraz czy dostaniemy jakąś ofertę? Uwaga, zobaczymy, tutaj gościu kolejnego ma chyba Giant Peta jakiegoś. I skancelował trade'a.
Jeżeli chcesz dostawać powiadomienia, jakie jajka czy jakie rośliny są aktualnie w sklepie, to wbijaj na naszego Discorda, linka masz w opisie. Możesz sobie wybrać na przykład Sugar Apple czy Book Egga tutaj na dole, czy Mythical Egga i jak to będzie w sklepie, to dostaniesz powiadomienie już na naszym Discordzie, link w opisie, wbijaj.
Dobra, zmieniliśmy publiczny serwer. Gościu chce ze mną tutaj trade'a za tego Feniksa, bo sam nawet napisał, więc zobaczymy jego ofertę, czy w końcu nam się uda zrobić pierwszego trade'a w tym odcinku i gościu mi zaoferował Corrupted Kodamę, nie wiem, to jest jakiś żart. Pterodactyl, Corrupted Kodama i Pterodactyl widzowie, no to nie jest najlepsza oferta, na pewno nie. Więc za chwilę się widzimy, jak dostanę jakąś lepszą ofertę. Dobra widzowie, dostaliśmy taką ofertę Griffin i Bone Blossom taki. Nie wiem, czy to się szczerze opłaca, bo Griffin też nie jest najlepszym petem, ale ma mutację Giant Bean. I to jest w ogóle chyba mój widz, bo on wbił do mnie na publiczny serwer, bo ja tutaj właśnie, zobaczcie, dwóch widzów siedzi mi na serwerze. Ale chyba wiecie co, ja to też cancel... Czekaj. Tak, więcej petów, dobra, żeby dodał, widzę, bo to się jeszcze nie opłaca moim zdaniem, bo ten Griffin też nie jest najlepszym petem, Phoenix jest, no, lepszy teraz, okej, Chicken Zombie, hmm, okej, Chicken Zombie i Griffin, widzowie, za tego peta. I Pixie jeszcze. Wiecie co, widzowie, zaakceptuję to, niech będzie, jakby to jest mój widz, więc też mu dam zarobić, ale będziemy mieli właśnie o te, te trzy pety, jeszcze mamy i tak jednego Phoenixa, więc w sumie to jest spoko. Więc akceptujemy, widzowie, dobra. I mamy Griffina, Chicken Zombie oraz Pixie, widzowie, dobra, więc w sumie spoko. Mamy więcej petów, czekajcie, pokażę wam. To jest właśnie ten Giant Bean Griffin, zobaczcie, on jest taki właśnie duży i mamy też Chicken Zombie, który waży pięć kilo właśnie od tego, więc to spoko, spoko. Więc pierwszy trade nam się udał, mamy jeszcze jednego Phoenixa i oczywiście, widzowie, tego Griffina też będziemy dalej tradować, jakby musimy go dalej tradować, żeby zdobyć właśnie albo Rakuna, albo Kitsune, także ja lecę szukać dalej jakiś publiczny, lepszy serwer.
Jeżeli chcesz kupić najlepsze pety w Grow a Garden lub inne itemy do Robloxa, to idealnie się składa, bo na stronie Bloxboom z kodem Engie macie dziesięć procent zniżki na zakupy. Zobaczcie, wybrałem sobie takie pety i wpisuję kod Engie i dostaję naprawdę fajną zniżkę i można zaoszczędzić. Po zapłaceniu wszystkie zamówienia są dostarczane w mniej niż cztery minuty, podajecie swój nick z Robloxa i dołączacie do bota i zawsze macie gwarancję dostania przedmiotu albo zwrotu pieniędzy.
Także tutaj chyba spotkałem widza, bo pisze mi od razu siema i zrobimy z nim trade'a. Wysłałem mu trading ticketa, dobra. Teraz pytanie takie, dajemy Griffina, czy dajemy widzowie tego Feniksa? Może spróbujemy najpierw tego Griffina trochę wytradować. Damy tego, a czekajcie, to nie ten Griffin, to jest ten Griffin, widzowie, i Chicken Zombie, on pięć kilo ważył, dobra. Napisałem mu zaoferuj, bo to jest, widzowie, chyba widz po prostu, no. Okej, zobaczymy, co nam zaoferuje. Okej, Red Fox i dziewięćset Q I. Napisałem mu, że nie potrzebuję szekli, bo staram się, widzowie, z szeklami nie tradować, no bo jeśli ciężko traduję, lepsze są po prostu pety, ale wydaje mi się, że Chicken Zombie za Red Foxa to by była spoko owka w sumie.
Golden Goose. Okej, czekajcie, Golden Goose i Red Fox za Griffina. No to damy tak, widzę, Griffin za Golden Goose, widzowie, dawajcie. No dobra, spróbujmy, zaakceptujmy, fajnie by było zrobić tego trade'a. Okej, akceptujemy, dobra, widzowie, czyli teraz będziemy mieli Golden Goose tego Griffina, no spoko, dobra, ja to akceptuję, widzowie, bo w sumie czemu nie? Jakby wydaje mi się, że za Golden Goose dostaniemy lepszą ofertę, tylko żeby jeszcze zaakceptował. Dobra, mamy Golden Goose, widzowie, kolejnego. Dobra, ten Golden Goose, widzowie, o czekajcie, bo mam tutaj, dobra, nie, mamy takiego, okej, widzę, nie, nie pamiętam, który to był. O my jestem twoim fanku, no to dawaj trade'a, jak jesteś moją fanką, to dawaj trade'a, wymieniamy ci tego Feniksa. No mojego w ogóle, oczywiście, dobra, to teraz zaoferuję Feniksa, żeby nie było, widzę, dajemy tego Feniksa i tam mamy jeszcze Golden Gose'a, to możemy coś takiego dać, damy te wszystkie pety, które mamy, więc Golden Goose tutaj, nie? I jeszcze ten Chicken Zombie tam e, dostaliśmy, dobra, i tam chyba jeszcze coś, jakąś kasę, ale wiecie, to nie ma sensu dawać. Dobra, tutaj mamy kolejnego trade'a, od razu daję Feniksa, od razu daję pety, które no udało nam się zdobyć w tym odcinku już. Jest to oczywiście Golden Goose, Phoenix oraz Chicken Zombie. Czekamy na ofertę, napiszemy oczywiście na czacie offer, widzowie, no już nagrywam ten odcinek kilka godzin, ponieważ robię przerwy i oczywiście no skancelował trade'a, no nie mogę. Nie wszyscy chcą też w sumie tradeować tego Feniksa, ponieważ widzowie, ten pet będzie spadał z wartością, w dół będzie leciał, więc po prostu też ludzie mogą nie chcieć go kupić, ale my próbujemy sprawdzić, ile on kosztuje i jakby spróbować coś naprawdę dobrego wymienić za tego peta. Czekaj, jeszcze raz, miałem faworytę. Okej, gościu chce jeszcze raz trade'a, to wyślałem mu trading ticketa, chodź tu. Na szczęście mam dużo trading ticketów, więc mogę to korzystać z tego. Także teraz dajemy tego Feniksa, widzowie, ale nie chcę kolejnego Golden Gose'a kupować. Na bank nie chcę kolejnego Golden Gose'a kupować. Dobra, zobaczymy, co zaoferuje widzowie nam. I znowu skancelował, dobra, nie, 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 nie wiem, co to się odwala. Ale dobra, wysłał nam znowu trade'a, Boże, będziemy tak w kółko robić trade, to jest bez sensu w ogóle, dobra. To dajemy te Chicken Zombie, dajemy Feniksa, widzowie, i dajemy Golden Gose'a oczywiście, dobra. I teraz oferuje nam Golden Gose'a i za Golden Gose'a to ja ci mogę co dać, no nie wiem, no. Tutaj dwa Golden Gose'y, no nie, no ja ci, ja nie wiem, widzę, chociaż czekaj, czekaj, czekaj. Poczekajcie, on daje nam Golden Gose'y dwa, dwa Griffiny. O kurde, ej, to może się opłacać tak szczerze. Ej, widzowie, nie wiem, czy by to nie brać w sumie. Dobra, wiecie co, zaakceptujmy, jakby czemu nie, no dawajcie, zaakceptujmy, bo Feniksa wymieniliśmy na Golden Gose'a chyba, czy coś takiego. Dobra, wiecie co, ja to akceptuję, widzowie, nie wiem, czy to się opłaca, ale dobra, mamy, widzowie, takie pety, mamy dwa Golden Gose'y i teraz mamy dwa Griffiny. I widzowie, tutaj napisałem, że wymieniam dwa Griffiny oraz Golden Goose iks dwa na moim Discordzie, ponieważ aktualnie zostało jakieś chyba pięć godzin do końca challenge'u, widzowie, więc no musimy się pośpieszyć, żeby zdobyć co najmniej tego rakuna. Zobaczcie zresztą sami, no tutaj mamy te dwa Griffiny, nie? I tutaj mamy oczywiście dwa Golden Goose, no mam tutaj kilka chyba swoich innych petów, no ale to są te dwa Golden Goose, które po prostu no zdobyliśmy z tych dwóch Feniksów. I z tego co wiem, to ten Feniks już nie jest za bardzo dużo warty, więc chyba wydaje mi się, że nawet to nie były złe trady, aczkolwiek no musimy po prostu iść sprzedać te pety, także ja tutaj wbiłem na publiczny serwer. Zobaczymy, czy zaraz ktoś mi z widzów odpisze na moim Discordzie, ale tutaj zaraz się spróbujemy z kimś wymienić, tylko tutaj jest słaby serwer, chyba tu ktoś ma jedynie Queen Bee, jakiegoś Chicken Zombie, to zmienię serwer szybko. Tylko wiecie, też jest problem taki, że ja napisałem to o Godzinie siódmej w poniedziałek, więc wydaje mi się, że raczej wszyscy są we szkole, ale spróbujemy się tutaj wymienić. Hmm, no nie mogę tutaj nikogo znaleźć. Sprawdźmy, co tam gościu ma za pety. Dlaczego tutaj są ludzie, którzy mają takie słabe pety? Muszę co chwilę serwer hopować, albo poczekać, aż ktoś mi odpisze na Discordzie. Dobra, widzę, w takim razie znalazłem tutaj serwer z jakimś widzem. Zobaczcie, mister Shadow i wysyłamy mu trade'a. A, poczekajcie, bo on aktualnie jest w trade'zie i przed chwilą pokazywał mi, że ma Butterfly i Dragonfly, także zaoferujemy mu te pety, które mamy po prostu. Okej, tutaj jakiś Holix mi wysłał trade'a. Dobra, to dajemy te pety, widzowie. A, on, no i Tola oferuje. Nie, nie, dobra, nie, nie, kolego, nie, nie. Ja się wymieniam z mister Shadow, halo. Ja się z mister Shadow wy, tutaj wytraduję tutaj, widzowie, dobra. Więc teraz tak, damy nawet tego Feniksa, widzowie, już go mogę też wymienić, powiedzmy, żeby to się po prostu udało, bo to trwa za długo po prostu i nawet nie zdążymy tego zrobić. Golden Gozy dwa. Okej, Corrupted Kitsune i Butterfly tutaj. Ej, to może być ciekawe, widzowie, tak szczerze. Ja bym chyba usunął Feniksa i bym te cztery pety dał mu za Corrupted Kitsune i Butterfly'a, tak szczerze. Okej, kolejny Corrupted Kitsune. I Kitsune zwykła! Co jest? Yo, T-Rex! Dragonfly chłop daje, ale dobra, on chyba nie chce mi tego dać za darmo, nie? Jakby no za darmo, no widzę, daje takie pety. Chicken Zombie, Zenflare, jeszcze jakiś. Okej, dobra, on ma takie pety, widzowie. No, dosyć ciekawa oferta, ale mm, damy, widzowie, tak, dwa Griffiny, dwa Golden Ghosty za Corrupted Kitsune i Butterfly. Myślę, że to by się na pewno opłacało, bo Butterfly, no, jest trochę lepszym petem, wydaje mi się, niż te Griffiny i Golden Ghosty. Więc szczerze, ja bym to wziął, tylko zobaczymy, czy on to będzie chciał zrobić. A wiecie co, dobra, ja to zaakceptuję, nie wiem, czy mi się to opłaca nawet, ale dobra, ja to, widzowie, akceptuję. Wymień się ze mną, Holix tutaj chce się ze mną wymienić, ale... No i widzę, nie udało się niestety wymienić. E, prawie wymieniliśmy Feniksa za Butterfly i Corrupted Kitsune i gościu chce się ze mną wymienić. Także widzowie, oficjalnie nie udało nam się zdobyć Rakuna czy Kitsune, ale mamy dwa Griffiny i mamy dwa Golden Gozy. I z tego racji, że po prostu no nie udało mi się wymienić, to rozdam te dwa Griffiny wam. Wystarczy, że napiszecie jakiś komentarz oraz te dwa Golden Gozy wam po prostu je rozdam, bo ja ich nie potrzebuję. Niestety się nie udało, bo miałem za mało czasu, no. Także to by było na tyle w tym odcinku, no i elo.